Przyjechałem motocyklem V-Strom Suzuki sześćset pięćdziesiąt. No, właścicielem tego motocykla jestem od czterech lat i to jest mój motocykl. E, mam pięćdziesiąt pięć lat, motocyklem jeżdżę od czternastego roku życia. Wcześniej to były zupełnie inne motocykle, Simpsony, którymi też jeździliśmy po świecie.
Czym przyjechałem? Venturą, Yamahą Venturą Royal Star, duży motor czterocylindrowy, tysiąc trzysta pojemności, ale bardzo wygodny. Trzeba wyjechać, to początek sezonu, to nie wyobrażam sobie nie być tutaj i nie, nie, nie przeżyć tego klimatycznego spotkania. Moje marzenie to jest pojechać jeszcze wiele kilometrów, żeby zdrowie dopisywało do późnych lat. No i żeby, tak sobie marzę, ale to jest pewnie nie do zmiany już u nas, żeby u nas klimat był lepszy, żeby można było dłużej jeździć, że nie tylko te kilka miesięcy letnich, a potem trzeba długo, długo przez zimę czekać.
Od czego pan zaczynał? Od jakiej maszyny?
<laughs> Od Komarka to były początki, no ale to jest trzydzieści ponad lat temu, także wtedy W S-ki były później oczywiście, potem jakieś Jawy w tamtych latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, także to, to były inne motocykle, a teraz no...
Na pewno się miło wspomina te początki, prawda?
Tak, tak, wiesz co, no to jest, e, nie, dla, dla mnie przynajmniej to jest pasja całego życia, także wiesz, całe życie jeżdżę motocyklem i nie, nie mam zamiaru z niego zsiąść, dopóki będzie można, a już trochę lat jeżdżę, także.
Jesteśmy na zlocie w Częstochowie po raz pierwszy. Przyjechaliśmy ze Stargardu Szczecińskiego, więc jechaliśmy tutaj od piątku. Z przygodami. Kolega dojechał dzisiaj, spotkaliśmy się dzisiaj, chociaż wyjechaliśmy, wyjechaliśmy ze Stargardu razem. Dojechaliśmy Triumfem Rocketem, który jest unikatowym motocyklem w naszym terenie, a tutaj jest ich bardzo wiele.
To tak różnie, w tamtym sezonie to tam może, nie wiem, dużo, niedużo, osiem tysięcy kilometrów. Tu wszystko zależy od czasu i pogody.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.